W Rzeszowie podpisano umowę na budowę Podkarpackiego Centrum Nauki Łukasiewicz. Inwestycja ma kosztować ponad 90 milionów złotych. Nowoczesny obiekt powstanie w sąsiedztwie Centrum Wystawienniczo-Kongresowego w podrzeszowskiej Jasionce. Jego misją będzie popularyzacja nauki.
To bardzo się cieszę, że Państwo tak licznie przybyli. No ja myślę, że następne tak liczne spotkanie to już będzie na terenie inwestycji, prawda? Albo w trakcie realizacji, panie prezesie, sprawdzimy, jaki jest postęp, jak już będzie można coś pokazać. No a może też uda się coś spotkać przy uroczystym wbiciu łopaty pod tą ważną inwestycję, która no, jest inwestycją, ale właściwie instytucją edukacyjną, instytucją innowacyjną, instytucją, która ze wszechmiar będzie świadczyła o tym, jak Podkarpacie jest innowacyjne, jak będziemy przygotowywali, edukowali kadry dla rozwoju naszej gospodarki.
Centrum będzie miało takie dwa obszary. Jeden to będzie obszar ekspozycji, na których zrealizowanych będzie około 200, ponad 200 eksponatów, łącznie z wystawą mobilną, która z kolei będzie miała za zadanie docierać do wszystkich miejscowości na Podkarpaciu, zarówno promując Podkarpackie Centrum Nauki, jak i po prostu przywożąc tamtą ideę tej edukacji nieformalnej, którą Centrum Nauki będzie prowadzić. A drugą częścią naszego centrum będzie zespół laboratoriów i pracowni warsztatowych, gdzie już na zajęciach takich zorganizowanych będziemy starali się wzmocnić system oświaty, bo to jest też właśnie idea edukacji.
Wykonawcą prac jest warszawska firma, która przed laty wybudowała Centrum Nauki Kopernik w Warszawie.
Mamy rzeczywiście dosyć <clears throat> duże doświadczenie, jeżeli chodzi o kontrakty publiczne dofinansowane przez Unię Europejską. Też mamy ogromne doświadczenie, także tutaj mogę z całą pewnością powiedzieć, że klient, czyli Urząd Marszałkowski, będzie bardzo zadowolony z całej realizacji.
Podkarpackie Centrum Nauki Łukasiewicza będzie miało powierzchnię ponad 6,5 tysiąca metrów kwadratowych. Jego budowa w 85% zostanie dofinansowana ze środków unijnych. Obiekt ma być gotowy w 2022 roku.